W tej historii mnóstwo jest zagadek, czemu wszyscy mamy twarze blade?
Czemu tylko buzia psa Łapsona jest tak bardzo, bardzo opalona? Jak myślicie, czemu? No właśnie, czemu? Może Łapson zamiast kremu nieopatrznie użył dżemu.
Aha.
Tak się dżemem wysmarował, że od tego aż zbrązowiał.
No co ty?
Może mu się wydawało,
Że smaruje kremem ciało.
Bardzo możliwe.
A naprawdę tak nie było. Tylko mu się to przyśniło.
W tej historii mnóstwo jest zagadek. Czemu wszyscy mamy twarze blade? No właśnie! Czemu tylko buzia psa Łapsona jest tak bardzo, bardzo opalona?
Bardzo.
Jest tak bardzo, bardzo opalona! Może dużo brał dolewek zupy gęstej od marchewek.
No. Marchewkowej. Więc ma teraz kolor nowy.
Ale jaki?
Taki jakby marchewkowy.
Dlaczego jego buzia jest taka brązowa? No właśnie, ja tego nie rozumiem.
Ale w sumie ładnie mu w tym kolorze.
Czemu tylko buzia psa Łapsona jest tak bardzo, bardzo opalona?
Czemu, czemu, czemu?
Dlaczego? Ja wam powiem prosto z mostu. Łapson kłamie nam po prostu. <gasps> Stroi tylko smutne miny. Nie chce przyznać się do winy. O nie! Czujecie ten rytm? Więcej bajek i piosenek czeka na kanale Czyściochowo.